Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na kanale Taki Temat. Nazywam się Julian Maliński i dzisiejszym naszym gościem jest pan Roman Fritz, wiceprezes Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna i prezes Fundacji Pobudka. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, panie redaktorze, szczęść Boże państwu.
Witamy serdecznie. I taką mamy pierwsze zagadnienie. Dzisiaj na wstępie porozmawiamy o Pobudce, o sprawach organizacyjnych, o wydarzeniach. Proszę bardzo.
Tak, bardzo chętnie powiem parę słów. Od kilku miesięcy pełnię funkcję prezesa Fundacji Pobudka. Przypomnę Państwu, że to organizacja założona przez Grzegorza Brauna w 2015 roku i oparta o takie cztery podstawowe filary, czyli Kościół, szkoła, strzelnica i mennica. Organizujemy często różnego rodzaju wydarzenia, konferencje. Ostatnio prezentowaliśmy takie sprawozdanie z turnieju strzeleckiego, który odbył się w Jaworznie we wrześniu. Potem mieliśmy okazję organizować rocznicę 400. zwycięstwa nad Turkami pod Chocimiem. Ta konferencja oraz pokaz husarii miały miejsce w Rzeszowie pod koniec września. No a teraz chciałbym się z Państwem podzielić również pewnymi sprawami organizacyjnymi, ponieważ nasz skład, powiedzmy ludzi, którzy zarządzają Pobudką, się wzmocnił, będzie się odmładzał i tutaj bardzo się cieszymy z tego powodu, że są ludzie młodzi, chętni, dynamiczni, którzy pewnie pokierują naszą organizację, naszą Pobudkę na właściwe tory. Będzie mnie wspierał jako wiceprezes kolega Piotr Bartyzel z Krakowa, dowódca Klucza Krakowskiego, a jeżeli chodzi o tutaj funkcje zarządcze, będzie miał takie miłe obowiązki czuwać nad stroną internetową Pobudki, nad mediami społecznościowymi. Myślę, że będzie poprawiona komunikacja z wszystkimi budzikami oraz chętnymi do działania ludźmi w całej Polsce i poza granicami. Poza tym chciałem wspomnieć, że będziemy mieli nowego koordynatora obszaru Mennica. Będzie to kolega Paweł Chmielewski z Wrocławia i przed nim również ciekawe zadania, ciekawe funkcje, ponieważ już w styczniu będziemy organizowali zlot Pobudki doroczny połączony z konferencją Mennica właśnie. I zadaniem Pawła Chmielewskiego będzie również <clears throat> doprowadzenie do skutecznego finału, do użytkowania takiego katalogu, który nazwaliśmy Złoty Budzik, a będzie chodziło o to, żeby ludzie działający w Pobudce mogli wytworzyć coś w rodzaju giełdy swoich towarów i usług swój do swojego. No to będzie taki też miły obowiązek Pawła Chmielewskiego. Jeżeli chodzi natomiast o najbliższe spotkania, wydarzenia i konferencje Pobudki, to serdecznie zapraszam pod koniec listopada, dokładnie 27, przewidujemy konferencję w obszarze szkoła. Tutaj koordynatorem jest Jan Krysiak z Ostródy. No i ta konferencja będzie się jak gdyby zastanawiać, będziemy się zastanawiać na konferencji nad dwoma sprawami. Pierwsza kwestia to będzie taka organizacyjna, jak doprowadzić do skierowania danego dziecka na drogę edukacji domowej, a drugim obszarem będzie przedstawienie, na czym polega wiedza społeczna. Wiedza społeczna, która wiąże się z tym, co przekazywać dziecku, co jest dla niego ważne. Są prawa boskie, są zasady tradycyjne, jak się należy zachować, dlaczego tak, a nie inaczej. Dzieci często tego teraz nie wiedzą, bo czerpią sporo takiej sztucznej wiedzy z różnych takich przyrządów z ekranikami, natomiast takie podstawowe zasady rzadko są, coraz rzadziej są tym dzieciom wpajane i na tym też chcemy się skupić. Przypomnę, ta konferencja planowana na 27 listopada gdzieś w centralnej Polsce. A korzystając z tego, że troszkę jeszcze mówię o tej pobudce, wspomniałbym o innym wydarzeniu, które wcześniej, już 6 listopada, będzie organizowane w Paprotni obok Niepokalanowa, w hotelu Kuźnia Napoleońska. To będzie konferencja organizowana przez Fundację Konfederacja Gietrzwałdzka. I ponieważ sporo ludzi z Pobudki również partycypuje w tych działaniach, już też serdecznie zapraszam. To będzie konferencja poświęcona postawie świeckich wobec dokumentu Franciszka Traditionis Custodes, o którym to dokumencie wcześniej kilka tygodni temu, czy nawet miesięcy temu rozmawialiśmy. A więc jak świeccy mają się, czy powinni się zachować, aby przechować skarb tradycji katolickiej w naszych czasach. I wśród prelegentów będą między innymi redaktorzy portalu Polonia Christiana, czyli PPCH24, tam będzie redaktor Krystian Kratiuk, będzie redaktor Paweł Chmielewski. Tutaj zbieżność imion i nazwisk z kolegą Pawłem Chmielewskim, koordynatorem obszaru Mennica Pobudki. To są dwie różne osoby, chociaż być może będą obok siebie na tej konferencji. Zaprosiliśmy również jako prelegenta, będzie tam pan profesor Marek Kornat oraz Będzie pan doktor Wojciech Golonka. Także zapowiada się skład bardzo ciekawy i bardzo ciekawa dyskusja. Ja będę miał zaszczyt być współmoderatorem tejże konferencji. Tam głównym organizatorem i moderatorem będzie kolega Jacek Chrząszcz, który jest właśnie prezesem Fundacji Konfederacja Gietrzwałdzka. Zapraszamy wszystkich, wstęp jest wolny, tylko trzeba się zarejestrować. Szczegóły będą wysyłane lada moment. Czekamy teraz tylko i wyłącznie na grafiki, aby nadać rozgłos temu wydarzeniu w internecie. Przypomnę, 6 listopada miejscowość Paprotnia obok Niepokalanowa, konferencja Fundacji Konfederacja Gietrzwałdzka poświęcona roli świeckich w obronie tradycji wobec dokumentu Franciszka Traditionis Custodes.
No, zapraszamy. A ja chciałem jeszcze się taką dygresję zrobić odnośnie nauczania, bo teraz szkoła w ogóle świecka, ta, która jest obowiązkowa dla dzieci, to uczy takich typowo, ja wiem, no nie można mówić, że to socjalistów, ale raczej liberalnych ludzi, no nie? I tu jest cały szkopuł w tym, że to jest właśnie taka szkoła nastawiona i przygotowana. Przez 30 lat nam jednak zrobili wodę z mózgu. No, no dzieciom, chodzi o dzieci.
Ja <clears throat> bym nawet dopowiedział pewien paradoks. Przecież no nie jesteśmy ludźmi już najmłodszej daty, prawda? I pamiętamy edukację naszą w komunie, poprzedniej komunie, <laughs> tej takiej PRL-owskiej i <laughs> klasycznej komunie z czerwoną twarzą, a nie tam sześciokolorową jak teraz.
Klasycznej, można <laughs> powiedzieć. Mhm.
No to ja przypominam sobie, że wtedy, pomimo tego, że jednak Polska Rzeczpospolita Ludowa była w tym obozie krajów, w orbicie krajów sowieckich, przemycano albo nawet wręcz normalnie nauczano na lekcjach historii czy języka polskiego takich podstawowych wartości patriotycznych, czego teraz chyba nie ma. Ja tak się zastanawiam, przecież zarzut pada, że na przykład w powieści W pustyni i w puszczy Staś Tarkowski jest przedstawiany jako patriota teraz, ponieważ on tam miał zadania takie przez ojca formułowane, że najpierw musisz strzec ojczyzny twojej, nie wiem, żony czy matki, a jak ktoś przyjdzie, no to pal w łeb bez opamiętania, tak, <laughs> Stasiu? No to przepraszam bardzo, czy teraz można dziecku takie wartości przemycać na lekcjach polskiego czy historii, żeby na przykład nieprzyjacielowi, który ma niecne zamiary, przywalić tam z czegoś między oczy.
Strzelić do...
No chyba tak się już teraz nie robi. Teraz jest takie miękkie wychowanie na takich mięczaków. Przykro to obserwować, ale tym bardziej zachęcamy do wsparcia prywatnej edukacji, czy też edukacji domowej wręcz, gdzie nikt nie będzie patrzył z boku, czego rodzice czy znajomi, odpowiednio przygotowani ludzie potrafią, jaką <clears throat> wiedzę i jakie wartości wychowawcze przekazywać młodemu pokoleniu.
Mhm. A takie mam pytanie osobiste już, powiem szczerze. Ja czytałem różne propedeutyki filozofii przedwojenną, no nie? Propedeutykę filozofii. Czy o taką książkę w ogóle fundacja myśli wydać, czy może coś koło tego? Bo to jest, uważam, rewelacja i
Fundacja, ja rozczaruję, panie redaktorze, Fundacja Pobudka nie prowadzi działalności gospodarczej. Jeżeli natomiast, ale pytanie pokrewne możemy zadać na przykład Fundacji Osuchowa, która ma w planie wydawniczym wiele takich ciekawych pozycji i zachęcam również, żeby poprzez strony internetowe spojrzeć, jaki zakres pozycji książkowych jest na tym portalu. Również poprzez strona pobudka.org można znaleźć baner Fundacji Osuchowa i sobie tam obejrzeć sklep. Tam jest taka zakładka sklep, który jest prowadzony właśnie przez Fundację Osuchowa i ilość pozycji wartościowych jest imponująca, więc zachęcam.
Oczywiście podlinkuję pod filmem, żeby każdy mógł sobie wejść. Dobrze. I tutaj teraz takie mam pytanie z innej strony w ogóle, bo dzisiaj jest rocznica Czarnych Marszy. I szykują się nam nowe marsze tutaj w Warszawie. <laughs> Co pan myśli o tym, o wydarzeniu?
Ja przypominam sobie właśnie, bo to rzeczywiście chyba dokładnie 22 października 2020 roku było ogłoszenie tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego, wskutek którego bardzo zaktywizowały się środowiska te skrajnie lewicowe, czy tam lewackie, pokazały się te tak zwane strajki kobiet, te takie czarne tam, czy czerwono-czarne pioruny.
Tak.
Od razu wszystko było przygotowane, to tak błyskawicznie. To ja dodam, że to nie jest takie łatwe zorganizować taką akcję.
I jeszcze z taką, jeszcze żeby mieć gotową symbolikę i wszystko przygotowane, no nie?
<laughs> Myślę, że to było troszeczkę... Tak.
<laughs>
Zdecydowanie takie rzeczy zajmują trochę czasu i pochłaniają sporo pieniędzy, więc przypuszczam, że wątpię, że to było tak spontanicznie zorganizowane, ale ja na to patrzę w kontekście wydarzeń sprzed roku na takich dwóch poziomach, bo nie wiem, czy pan był, pewnie pan był również Ja przyjechałem na 24 października na protest zupełnie innego rodzaju do Warszawy, na plac Defilad,
Tak, byłem.
<laughs> gdzie wtedy współcześni zomowcy, czyli oddziały prewencji policji, no, dały pokaz siły i głupoty, ponieważ akcja, którą zorganizowano, skutkowała zatrzymaniem w areszcie prawie 300 osób. I warto wspomnieć w tym momencie, mówię to jako działacz polityczny, jako działacz Konfederacji Korony Polskiej, wśród tych więźniów politycznych znaleźli się nasi koledzy i to z zarządu ówczesnego Korony, czyli był Rafał Dmowski, był Jakub Rumiński, był Arkadiusz Rakoczy, tutaj z mojego okręgu, z okręgu numer 30 z Rybnika, kolega Dominik Franiczek również znalazł się na tak zwanym dołku oraz inna rybniczanka, koleżanka Agnieszka Pierchała, która jest liderką lokalnego klubu Konfederacji. A więc naprawdę tutaj potraktowano naszych działaczy bardzo nieładnie. Toczyły się procesy, chyba nadal się toczą.
Nadal się toczą, bo jeszcze nie jest
Odszkodowania są prawdopodobnie już wypłacane, dlatego że mieliśmy taki skoordynowaną obronę zapewnianą między innymi przez pana mecenasa Arkadiusza Tatele, który, że tak powiem, wspomaga <clears throat> tutaj działalności pani Justyny Sochy, jednej z organizatorek ówczesnego protestu na placu Defilad. My tego tak łatwo nie odpuszczamy, także chcemy, żeby Prawo i Sprawiedliwość zwyciężyło.
prawidłowo.
<laughs> Tak, Prawo i Sprawiedliwość ma zwyciężyć. Natomiast wracając do pana podstawowego pytania o te czarne marsze. Byłem zaraz po powrocie z Warszawy, czyli 24 wróciliśmy akurat na protest do Rybnika i oglądałem z bliska te wyczyny tych aktywistek, bo to głównie niewiasty, często bardzo młode. No i tak się zastanawiałem, co tymi ludźmi, kto tymi ludźmi steruje i dlaczego zwróciły się te osoby przeciwko kościołom. My broniliśmy tych kościołów chyba z dobrym skutkiem w sumie, ponieważ żadnych takich przykrych incydentów nie zanotowano. Natomiast frustracja tych środowisk czarcich marszy pokazała się przynajmniej w moim okręgu w takich dziwnych miejscach. Małe, zapyziałe, zapomniane kapliczki przydrożne zostały sprofanowane. A więc taka akcja, powiedzmy, satanistyczna. Nie waham się tego słowa użyć. Komu to przeszkadza, tak? Stoi przydrożna kapliczka od 200 lat.
Przez komunę nietknięta, poprzednią komunę nietknięta. I teraz pomalowana jakimiś sprayami. I takich sytuacji w Polsce podejrzewam, że było multum. Dotknęło to wielu kościołów. Chyba najbardziej drastyczne sceny widzieliśmy rok temu przed kościołem na Placu Trzech Krzyży, tak? Dobrze kojarzę. Natomiast teraz po roku czasu widzimy w internecie znowu jakieś akcje nawoływania do wzmożenia protestów i akcji protestacyjnych tych ruchów z piorunami w tle. No i jakie tam są hasła? No hasła są absolutnie nielogiczne, alogiczne, paradoksalne. Hasło jest: w obronie życia wspieramy legalność aborcji. Ja bym powiedział tak, no to te środowiska lewackie, one wspierają życie poprzez zabijanie, tak? One wspierają wolność poprzez wspieranie, poprzez, nie, ja bym powiedział, poprzez wspieranie tego zamordyzmu covidowego.
Segregację sanitarną.
Natomiast wspierają równość poprzez wspieranie apartheidu sanitarnego, tak bym powiedział.
Tak.
No ale to jest ta jedna strona walcząca na barykadach, ponieważ są również obrońcy życia. Nie zapominajmy o tym. To są szlachetni ludzie, którzy narażają się tam na wytykanie palcami. Nikt ich nie popycha do tego, żeby gdzieś tam stanąć na barykadach. Natomiast widzę, że właśnie teraz, zwłaszcza chyba Fundacja Kai Godek jest bardzo uaktywniona. W całej Polsce są protesty, są modlitwy <clears throat> na różańcu. Nie zapominajmy, mamy październik i musimy się zwracać do naszej potężnej królowej i tam mamy oparcie i nikt nas nie pokona. <clears throat> Przepraszam. Także no starcie oczywiście odwieczne, tak, zła i dobra.
Nie, no tak, ale tutaj ja na przykład kiedyś tam sobie usiadłem i poanalizowałem te wydarzenia wszystkie. Uważałem, że była taka koordynacja, no, nieprawdopodobna nawet, między telewizją pierwszą programu pierwszego, czyli TVP, a TVN w nakręcaniu tego wszystkiego. Bo na przykład sam osobiście widziałem tego, było nawoływanie, że atakują, a już później są atakowane kościoły, a poszedłem na miejsce, a tam nikogo nie było. Czyli w ogóle to nie miało już miejsca, ale telewizja już między sobą już nagrywała to, żeby, no, Eskalowała po prostu, żeby to dalej się trwało. I to chyba organizatorom się nie powiodło to, że do rozlewu krwi nie doszło, bo chyba o to chodziło. Tak pomyślałem sobie.
No, na pewno jest coś na rzeczy. Media z tego żyją. Media żyją z nakręcanych konfliktów, wydumanych bądź realnych, aby móc to prezentować. Natomiast za mediami stoją oczywiście konkretni ludzie i konkretni politycy. Telewizja zarówno rządowa, jak i ta, nazwijmy to, opozycyjna, to nie są jakieś tam niezależne byty, które sobie dobierają tematykę według bieżących potrzeb czy długofalowych potrzeb. To idzie cały czas na spięcie, ale podobieństw jest cała masa. Jedno bez drugiego nie istnieje. I dobrze im ze sobą. <clears throat> Dobrze im ze sobą. <clears throat> Myślę, że gdyby się pokazała telewizja Konfederacji, to te dwie straciłyby w ogóle rację bytu, wymienione przez pana redaktora. Dlatego, że telewizja Konfederacji pokazywałaby po prostu prawdę i nie wzywałaby do żadnych tego typu ekscesów, nie potęgowałaby tej akcji, tej spirali nakręcającej się zarówno jeśli chodzi o czarne marsze, jak i na przykład o sprawy covidowe. Spójrzmy na tę telewizję z tego względu, z tego punktu widzenia, że na tych czerwonych czy żółtych paskach jest bez przerwy jedno i to samo. Ilość zakażonych, ilość zgonów pod respiratorami, tak, no to po prostu ileż można prezentować takie dane, które nic nie dają, tak? No to gdyby pokazywać, ile osób cierpi na zakrzepicę albo na nie wiem, choroby układu krążenia, no to mielibyśmy pewnie podobne efekty.
Na serce. Właśnie.
Pragnę jeszcze podkreślić to, że zarówno politycy, którzy stoją za TVP, czyli PiS, jak i politycy, którzy stoją za TVN, czyli mówiąc oględnie PO, plus tam może Lewica, no to najchętniej by w nieskończoność trwali w tym duopolu. Ale mam dla nich przykrą wiadomość, to się skończy. To się prędzej czy później skończy.
Miejmy nadzieję, bo tak samo te telewizje biorą podobnych nawet fach tych specjalistów od tych różnych chorób, prawda? Zakaźnych i innych. To są podobne typy specjalistów. <laughs> Jeden może mogą sobie wymienić i będzie wszystko w porządku.
To jest coś nieprawdopodobnego.
<laughs> Ja się zastanawiam, czy te osoby, które tam są jako eksperci zapraszani, bo to zawsze są te same, już teraz hasłowo powiem, Horbany, Simony i Sutkowskie, jak można do takich ludzi mieć w ogóle zaufanie? Teraz się okazuje, że synalek pana doktora Sutkowskiego, pan redaktor kojarzy, pan Sutkowski to ten, który nie wychodzi ze studia albo TVP, albo Radia, albo TV Trwam.
Mhm.
On zawsze gdzieś tam wyskakuje z lodówki, tam psika tymi sprayami czy aerozolami i pokazuje, jaki to on jest mądry.
Tak, tak.
<clears throat> Jego syn okazuje się, że jest przedstawicielem handlowym Pfizera. No to jak można mieć zaufanie? Więc ja raczej skłaniam się ku takiemu myśleniu, że jeżeli mam do wyboru iluś lekarzy, naprawdę fachowców, bo z tytułem profesor, doktor nauk medycznych, no to raczej skłaniam się ku posłuchowi tego pana profesora, który nie jest uzależniony od pomocy rządowej, telewizyjnej czy Big Pharmy. To są, jeżeli ktoś jest doktorem, lekarzem niezależnym i rzuca na szalę swoje nazwisko i możliwość uprawiania zawodu lekarza, to już może wzbudzić pewien szacunek, ponieważ mamy doświadczenia na przykładzie pani doktor Martynowskiej, czy ostatnio pani doktor Sienkiewicz, że to może skutkować pozbawieniem możliwości wykonywania zawodu.
Mhm.
Nie muszę tutaj tłumaczyć, czym to skutkuje jeszcze bardziej, tak? Brakiem dochodów po prostu.
No oczywiście. No przecież nawet pan doktor Bodnar, on daje tysiące przykładów, on daje to, co zrobił. On daje praktykę, a nie jakieś wydumane te próby robienia na podstawie jakichś statystyk, które nie wiadomo skąd w ogóle są te statystyki, ale na tym się tworzy łańcuch, co się stanie i co będzie. No tutaj ma konkretne przykłady i to tysiące, to nie są jeden, dwa, prawda?
Dokładnie, ja bym to powiedział bardzo prosto. Mamy tutaj z jednej strony są fakty, a z drugiej strony są opinie. I możemy wybrać. Faktami są również świadectwa, świadectwa ludzi.
Mhm.
Ja miałem sam okazję kilka miesięcy temu w Jastrzębiu-Zdroju spotkać pewną panią, która mnie rozpoznała i zaczęła mi opowiadać o tym, jak ona pojechała z Jastrzębia-Zdroju czy z Rybnika, już nie pamiętam, do Przemyśla. To nie jest 10 kilometrów, to jest chyba 400. Dlatego, że mąż już bardzo cierpiał na COVID i nie miał znikąd szans pomocy, ponieważ nikt nie leczy tej choroby.
Mhm.
To jest ten problem główny. Nikt tej choroby nie leczy. Poza tym doktorem wspomnianym przez pana, czyli Włodzimierzem Bodnarem z Przemyśla. Ona o tym się dowiedziała, pojechała od razu z tym mężem do Przemyśla, bez chyba umawiania się nawet. I pan doktor osobiście ją przyjął, pomimo tego, że tam setki ludzi się przewija. I ze łzami w oczach opowiadała mi, że temu lekarzowi mąż zawdzięcza życie.
Był potraktowany jako ten, który się nadaje do leczenia. Leczenie trwało bodajże 2 czy 3 tygodnie i wszystko skończyło się dobrze. I w tej chwili ten mąż, osoba ponad 70-letnia, tylko się konsultuje co kilka miesięcy u pulmonologa i wszystko wygląda dobrze. A z drugiej strony mamy pana Simona czy Horbana, już nie pamiętam, który z nich w programie Warto Rozmawiać, pana Pospieszalskiego, starał się <clears throat> deprecjonować pana Bodnara z taką butą, z nosem metr powyżej swojej własnej głowy, jak tam jakiś Bodnar będzie z Przemyśla, co on będzie mu opowiadał, nie ma pan żadnych badań klinicznych no i tego typu bzdury.
Mhm.
Tutaj jest kwestia życia i śmierci, a ci panowie, których no już nie chcę wymieniać z nazwiska ponownie, biorący pieniądze nasze niestety publiczne, robią wszystko, aby zachęcić ludzi do tych no, szczepień, tak to się nazywa, do tych produktów molekularnych, dzięki którym osiągniemy żywot wieczny na ziemi, eliksir długowieczności.
Tak.
No to po prostu jest wielka, wielka granda, kosztująca miliardy złotych i skutkująca w perspektywie dłuższej. Nie wiemy jeszcze czym. Ja obserwuję na bieżąco relacje osób, które już są po drugiej czy trzeciej dawce, ich osłabione reakcje organizmu. Oni się wszyscy uskarżają na jakieś osłabienia, na jakieś stany zapalne. Oczywiście nie kojarzą tego z tym szczepieniem.
No ale nawet w Polsce nie można kojarzyć, bo jeżeli po 2 dniach nie ma odczynu poszczepiennego, to już potem już nie ma, no nie?
Nie można.
Już nie jak to kiedyś bywało, że i lata mijały i dopiero wtedy lekarz mówił, to może być ten zastrzyk, musimy to zbadać. A teraz nikt nic nie musi i nikt nic nie robi. Tylko od razu to już nie jest wina szczepień. No nawet mamy przykład, jak żona Krawczyka powiedziała, że to na pewno nie po zastrzyku umarł, no nie? Na pewno. I wszyscy już, media mainstreamowe podchwyciły to i na pewno nie po szczepieniu. <laughs>
Panie redaktorze, największy problem zgłaszania NOP-ów, czyli niepożądanych odczynów poszczepiennych, polega na tym, że nie mogą go wnieść
Lekarze, no nie?
pacjenci, tylko muszą to robić lekarze i to ci, którzy dostają zapłatę za to, że wykonują te szczepienia. Także to jest klincz taki, że jeżeli jest 1% zgłaszanych NOP-ów w Polsce, to i tak jest dużo. Dla przykładu w Holandii to bodajże jest 17%.
No nie? Ale wszystkie inne kraje mają ileś tych nopów, tylko w Polsce nie ma. A jednak <laughs> Polacy są tak zdrowi i takie społeczeństwo przydatne, chętne do szczepień, że
Tak. No ja namawiam zawsze, żeby dbać o naturalną odporność, dobrze się odżywiać, nie dusić się przedmiotami z polipropylenu zawieszonymi na uszach, tylko normalnie chodzić i funkcjonować.
Pewnie. Polecamy. Dziękuję panu bardzo za wywiad. Dziękuję państwu za odsłuchanie. Szczęść Boże.
Dziękuję serdecznie. Szczęść Boże, z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.